I tak naprawdę ten deser korzystny wpływ na nasz żołądek oraz jelita. Zdrowe, smaczne i które nie powodują u mnie wzdęć. Tak więc płaski brzuch. Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest w tym momencie przed siódmą i ja zaraz wyjeżdżam na siłownię, ale uznałam, że się z Wami tutaj przywitam. I dzisiaj sobie zrobimy cały dzień jedzenia na diecie low FODMAP, ze względu na to, że jeżeli ktoś nie wie, ja mam SIBO i leczę SIBO i właśnie dietą zalecaną w leczeniu SIBO jest dieta low FODMAP, gdzie między innymi są wykluczone wiele produktów, plus do tego nie jemy glutenu, ja nie jem również nabiału oraz cukru, więc pokażę Wam, co jem w ciągu dnia, żeby nie czuć, że jestem na diecie. I zaraz właśnie wyjeżdżam na siłownię, ale od momentu, kiedy kupiłam sobie nową maczę, to uznałam, że będę sobie rano robić maczę właśnie przed treningiem, także zrobimy sobie maczę. Zamówiłam sobie moja macza codzienna. Nie jest to jakoś najlepsza macza na świecie, jeżeli chodzi o jakość, ale z drugiej strony jest to już jedna taka z lepszych i mi naprawdę mega smakuje, bo nie ma takiego posmaku, nie wiem nawet jak to nazwać. I ja zawsze maczę w tym momencie piję na mleku kokosowym i to jest takie mleko kokosowe, które dostaniecie w Lidlu. Chodzi głównie o to, że one nie ma dodatku cukru, to jest pierwszy czynnik, jeżeli chodzi o dietę low FODMAP, ale również nie ma w swoim składzie żadnych gum, guar i tym podobne, co również jest bardzo istotne w diecie low FODMAP. Także robimy maczę i jedziemy razem na trening. No i oczywiście zapraszam Was serdecznie do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jesteście tutaj nowi. Staram się nagrywać tutaj coraz to więcej filmów, właśnie również full day of eating, tak więc zasubskrybuj mój kanał, no i przeżyjmy razem ten dzień. Swoją drogą bardzo polecam Wam ten trzymak na kubki, ze względu na to, że ja mam niby tutaj na dole takie miejsce, gdzie mogę sobie wsadzić kubki, ale no wiadomo, że taka szklanka nie wejdzie. Wiele też właśnie e, takich e, kubków termicznych mi nie wchodziło. E, to bardziej jest, no mam wrażenie, że właśnie jak sobie gdzieś tam zamawiacie w maku kawę albo ewentualnie jakąś puszkę, e, a to sprawdza się fajnie, tylko że jak miałam kiedyś sytuację, że mi wypadło, więc jak jest za ciężkie, to też nie jest dobrze, ale jak mam tą szklankę, nic się nie stało, od tygodnia tak jeżdżę i jest wszystko ok.
Trening zrobiony i jedziemy jeść i tak naprawdę nie nagrywałam całego treningu, potem zrobiło się tyle ludzi, że uznałam, że nie chcę nagrywać po prostu wszystkich wokół, żeby po prostu później tego, że tak powiem, nie ucinać i tym podobne. A jeżeli chodzi o taki cały trening góry, to myślę, że w przyszłym tygodniu nagram moją poranną rutynę, gdzie właśnie między innymi pojedziemy na trening i Wam pokażę trening od początku do samego końca, jakie ćwiczenia, ile serii, ile powtórzeń i tym podobne. Także jeżeli chcielibyście zobaczyć taki film, to subskrybujcie, bo będzie on za niedługo. Jestem w domu i zabieram się za robienie śniadania i jest mega późno i jestem mega głodna, więc musimy zrobić to dosyć szybko. I w ogóle jeżeli chodzi o śniadanie, to ja staram się jeść śniadanie dosyć lekkie, przede wszystkim po to właśnie, żeby w ciągu dnia nie czuć ciężkości, żeby wiedzieć, że na pewno mi nic nie zaszkodzi, jeżeli chodzi o ten mój żołądek. No i jednak zwykle wybieram jako formę białka po prostu jajka, ze względu na to, że no nie lubię za bardzo jeść mięsa na śniadanie, a z drugiej strony nie jem nabiału, więc jajka dla mnie to jest po prostu coś idealnego, bo po prostu z jajek można zrobić wszystko, można je zrobić w każdej postaci i tym podobne, więc dla mnie to jest po prostu najlepsza opcja, żeby zrobić sobie coś w tym stylu. I do zrobienia śniadania potrzebujemy cukinii, marchewki oraz pietruszki, jeżeli chodzi o warzywa. E, oczywiście jajka, bo chcę zrobić po prostu sobie omleta. Do tego omleta użyjemy również czarnuszki i ja uwielbiam czarnuszkę w kuchni, bo ona super nam podbija smak po prostu właśnie potraw z jajkiem. I również taki serek kozi, którym posmarujemy sobie właśnie omleta. Ja ogólnie od momentu, kiedy leczyłam się na Helicobacter, mam ogromny problem z e, nabiałem. Nie jestem w stanie za bardzo jeść nabiału, ze względu na to, że większość produktów po prostu u mnie robi problemy żołądkowe. E, czytałam, że może to wynikać po prostu z tego, że no mój żołądek e, nie radzi sobie z trawieniem po prostu białek. Dlatego również w tym momencie zastępuję właśnie większość tych wszystkich produktów na produkty roślinne z tych, których mogę, ale zauważyłam, że właśnie u mnie nie robi problemu e, jakbym nabiał z mleka krowiego oraz owczego i właśnie między innymi taki serek kozi dostaniecie w Lidlu.
Zaczynamy od obrania cukinii, tak to jest bardzo ważne. Następnie kroimy ją na bardzo małe kawałeczki oraz posypujemy solą. Obieramy małą marchewkę i trzemy ją na tarce. Rozgrzewamy patelnię, a następnie smarujemy ją tłuszczem. Jeżeli chodzi o smażenie, to ja wybieram w tym momencie tylko i wyłącznie źródła roślinne i właśnie na przykład jest to olej. Wrzucamy marchewkę, posypujemy ją solą, chwilę trzymamy na patelni, a następnie dodajemy cukinię.
Do miski wbijamy trzy jajka, dodajemy sól, pieprz oraz czarnuszkę, a następnie rozbełtujemy to. Następnie kroimy pietruszkę, jajka wylewamy na rozgrzaną patelnię, a pietruszkę wrzucamy do reszty warzyw.
I ja zapomniałam, że jestem w ogóle po treningu, a wypadałoby po prostu zjeść później również węglowodany oczywiście po treningu, więc zrobimy sobie do tego całego mm, przepisu również zwykłą kanapkę z chleba gryczanego. Ja co prawda używam do pieczenia chleba drożdży, które nie, teoretycznie nie powinny być używane w diecie low FODMAP, ale ja jak jem chleb, to nie widzę, żeby mi to robiło jakiś wielki problem i tym podobne, więc dalej jem. Tutaj jeżeli macie takie problemy, to trzeba, że tak powiem, to dostosować do siebie i zweryfikować, czy na pewno wybór robienia sobie samemu chleba w domu z drożdżami jest ok, a u mnie się sprawdza, tak więc zrobimy sobie również kanapeczkę z moim świeżo pieczonym chlebkiem w domu. Ogarnęłam kuchnię, ogarnęłam samą siebie i dopiero teraz zrobiłam sobie kawę, ze względu na to, że im później wypijecie kawę, tym po prostu lepiej dla waszego żołądka. Ja piję tylko i wyłącznie czarną kawę, co prawda bardzo słabą, mam na ekspresie ustawione najmniejsze ziarenko, więc no to jest jakby taka rzecz, którą staram się też również ograniczać, dlatego również zamówiłam sobie ostatnio tą matchę, żeby też mniej pić tej kawy. Jeżeli chodzi o to śniadanie, to e, ja nie liczę w ogóle kalorii. To jest bardzo istotne. Ja w tym momencie nie przejmuję się jakoś specjalnie kaloriami, nie patrzę na to, e, czy jem za dużo, a wręcz nawet chcę jeść troszeczkę więcej. E, Głównie chodzi o to, że ja w tym momencie jedyną rzeczą, na którą się skupić chcę, to jest właśnie to, żeby wybierać odpowiednie produkty. Nie chcę sobie już dorzucać w tym momencie tego, że ja się chcę fokusować na temat ilości jedzenia, czy ja jem za dużo, czy ja jem za mało. E, Za mało na pewno nie jem. Co prawda dzisiaj postaram się mniej więcej policzyć, ile białka w ciągu dnia zjem. Myślę, że będzie spoko sprawa, żebym też Wam mniej więcej powiedziała, czy to jest odpowiednia ilość, czy nie. Chciałabym, żeby mniej więcej ta ilość białka była na poziomie dziewięćdziesięciu gramów, stu gramów. Myślę, że to będzie całkiem ok poziom. Pijemy kawę, idę wziąć zaraz suplementy, również takie właśnie na żołądek. No i idę trochę popracować w końcu. Właśnie dzwoniła moja bratowa i zaraz do mnie tutaj przyjadą ze względu na to, że w tym tygodniu dostanę królika na przechowanie od mojej chrześnicy, a tak naprawdę bardziej od mojego brata niż od mojej chrześnicy. I muszę sobie tutaj ogarnąć szybko w kuchni miejsce, bo my nie mamy miejsca po prostu na takiego zwierzaczka.
Królika jednak mi przyniosą później, ale przynajmniej już mam zrobione miejsce, szybko to ogarnęłam, a teraz zabieramy się za robienie drugiego posiłku, e, ze względu na to, że zaraz wychodzę spotkać się z moją koleżanką. E, idziemy na spacer do parku i mega się jaram, bo zrobiła się w końcu piękna pogoda, umówiłyśmy się na spacer w parku i zrobimy sobie kawusie na wynos, pójdziemy sobie pochodzić e, na spacerek z jej córeczką, bo niedawno urodziła, więc jestem ciocią. E, a teraz zabieramy się właśnie za robienie drugiego posiłku, które już wcześniej zaczęłam w ogóle przygotowywać i zrobimy sobie wersję bardziej deseru, takiego właśnie drugiego śniadania deseru, także możecie sobie to dostosować do siebie, czy wolicie najpierw zjeść obiad, czy najpierw zjeść deser i tym podobne. Szybkie w przygotowaniu, ale musicie troszeczkę wcześniej e, przygotować e, składniki, żeby po prostu e, mogło to się zrobić. No i kochani, zrobimy sobie pudding chia i do tego przepisu potrzebujemy przede wszystkim jogurt kokosowy i ten jogurt kokosowy jest idealny przede wszystkim dlatego, że on nie zawiera w swoim składzie cukrów, dodatku cukrów oraz również ma bardzo fajny skład i nie zawiera żadnej gumy guar i tym podobne, co również ma bardzo istotny wpływ, jeżeli chodzi o dietę low FODMAP. I tutaj u mnie się naprawdę spoko sprawdza ten jogurt kokosowy. Oczywiście nasiona chia, no jako jedna rzecz, która jest niezbędna. I jeżeli chodzi o owoce, to ja wybieram borówki oraz maliny. Są to jedne z nielicznych owoców, które u mnie nie robią problemów z żołądkiem, tym bardziej, że ja mam nietolerancję histaminy, a tam naprawdę jest sporo takich rzeczy, których nie mogę jeść, jak na przykład w SIBO można jeść pomarańcze, a w nietolerancji histaminy już nie można jeść, więc właśnie między innymi ja głównie jem borówki, no i właśnie maliny. I ja tak naprawdę już po śniadaniu zrobiłam sobie właśnie ten pudding chia i między innymi połączyłam po prostu jogurt kokosowy, mniej więcej pół opakowania, troszeczkę nawet więcej, bo jeszcze miałam resztkę z poprzedniego. Dałam dwie łyżki nasion chia i powstało coś takiego. Im dłużej, tak naprawdę tym lepiej, więc nawet możecie zrobić sobie to wieczorem. Ja zrobiłam jakieś trzy godziny temu i mam nadzieję, że wyszło. I tak naprawdę ten deser jest gotowy w parę minut, poza tym, że po prostu musimy poczekać, aż te nasiona chia się robią razem z jogurtem. E, więc proste w przygotowaniu, szybki, no i również bezpieczny dla naszego brzucha. Tak więc jem e, i za niedługo idę się ubierać i idę na spacer, bo zrobiła się przepiękna pogoda.
Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że będę tak długo na tym spotkaniu z moją koleżanką, bo już jest w tym momencie po siedemnastej i jestem tak strasznie głodna, więc zabieramy się szybko za robienie obiadu i dzisiaj zrobimy sobie burgerki z frytkami. Coś zupełnie takiego, co będę w ogóle nie myślała o tym, że jestem na jakiejkolwiek diecie. Co prawda upieczemy sobie to wszystko w piekarniku, żeby było po prostu troszeczkę lepiej dla naszego brzuszka. Ja zawsze w ogóle piekę frytki w piekarniku, nigdy ich nie smażę na, na tłuszczu. Tak więc zabieramy się za robienie burgerów bez bułki, więc bardziej to będzie takie właśnie mięso burgerowe. I nie mogę się doczekać, bo potrzebuję tłustego jedzenia przed okresem. No i tak naprawdę, jeśli chodzi o składniki, to potrzebujemy mięso mielone i tutaj jest mięso mielone wołowe. Do tego będą ziemniaczki, które sobie zaraz szybko obierzemy. Pietruszka będzie do mięsa, bo chcę właśnie połączyć z pietruszką, żeby fajnie podbić smak. No i prosta surówka z miksu sałat oraz papryki oraz ogórka, ponieważ to są warzywa, które u mnie nie robią problemów i mogę je spokojnie jeść je surowe.
Zaczynamy od obrania ziemniaków, a następnie kroimy je w kształt frytek. Ja w ogóle zawsze gotuję najpierw frytki, a dopiero później je piekę w piekarniku. Dlatego wrzucamy je do garnka, dodajemy soli, zalewamy wodą, a następnie dajemy na gaz i w tym momencie trzymam je tylko i wyłącznie do zagotowania. Następnie odmierzam dwieście gramów mięsa mielonego wołowego, dodaję sól, pieprz oraz pietruszkę, która nam właśnie podbije smak, oraz formuję dwa kotlety. Kiedy ziemniaki się już zagotują, odcedzam je i dodaję sól, pieprz oraz oliwę. Ziemniaki oraz mięso piekę w piekarniku w dwustu stopniach, a następnie robimy sobie sałatkę.
Od niedawna zaczęłam też stosować olej, który jest tłoczony na zimno, ponieważ wtedy ma o wiele więcej, że tak powiem, korzystnych właściwości. I ja wybieram olej lniany i w ogóle, jeżeli chodzi o olej lniany, to również on ma podobnież korzystny wpływ na nasz żołądek oraz jelita. I jeżeli na przykład mam jakiś posiłek, gdzie właśnie mogę dodać sobie oliwę, to dodaję oliwę, a jak nie, to, to olej. A jak nie, to nawet czasem po prostu stosuję taki olej sam, jedząc go po prostu jakby pijąc łyżeczką, jako taka, jakby taki naturalny suplement diety, więc jeżeli byście chcieli zacząć testować, to przetestujcie, a ja po prostu dzisiaj to dodam jako formę tłuszczu do sałatki.
Tak to się prezentuje, już się nie mogę doczekać, aż to zjem, tylko że za chwilę przyjedzie mój brat, więc y, muszę zabrać się od razu do jedzenia, aczkolwiek nie mogę się śpieszyć, ponieważ jedną z rzeczy, którą nie powinniście robić, jeżeli macie problemy z żołądkiem, ale nie tylko, to jest ogólnie skupianie się na jedzeniu i dokładne przeżuwanie jedzenia. Serio, ja do tej pory tego nie robiłam. Od zeszłego tygodnia zaczęłam się skupiać na jedzeniu. Po pierwsze, ma to pozytywny wpływ na nasz żołądek ze względu na to, że mm, przez to, że gryziemy dokładnie to jedzenie, no to one potem nie musi już być tak mocno trawione w po prostu naszym żołądku. Druga kwestia jest taka, że smak jedzenia, <laughs> kiedy się na nim skupiamy w stu procentach, cały czas to żujemy dokładnie i tym podobne, dziesięć na dziesięć, tak więc moja polecajka, telefon na bok i skupiamy się w stu procentach na jedzeniu. Mogłam dodać więcej soli, ale właśnie ta pietruszka fajnie nam podbija smak e, tych kotletów, tych burgerów bez bułki, więc polecam, bo naprawdę pietruszka i koperek to są moi sprzymierzeńcy od momentu, kiedy mam SIBO. I wiem, że mam SIBO i zaczęłam się po prostu leczyć. No i od razu Wam pokażę również, że po prostu odpowiednie składniki działają, ponieważ w tym momencie jest godzina osiemnasta trzynaście, a mój brzuch jest tak naprawdę prawie płaski. Co prawda nie jest on jakiś mega płaski, no bo jednak też mi się zbliża okres, ale jest naprawdę w super kondycji, mega się jaram, bo no jednak dla osoby, która ma problemy ze wzdęciami, która mm, no jednak się zmaga z takimi problemami jak bóle brzucha, jakieś takie tam rzeczy, odpowiednia dieta i odpowiednie składniki, które powodują, że nasz brzuch jest płaski, jest jedną z najważniejszych rzeczy, która po prostu buduje moje samopoczucie. I naprawdę też się cieszę, bo na przykład dzisiaj kompletnie nie czuję się, że jestem na jakiejś diecie, tylko jem smaczne rzeczy, które są szybkie w przygotowaniu. Po pierwsze, które są zdrowe, smaczne i które nie powodują u mnie wzdęć. Tak więc płaski brzuch, mam nadzieję, że już do końca dnia będzie właśnie taki płaściutki. I między innymi, jeżeli macie takie problemy, to trzymam za Was kciuki, żebyście po prostu wytrzymali ten cały proces, bo myślę, że warto. Zabieram się za skręcanie klatki, ze względu na to, że właśnie wyszedł mój brat. I jak widzieliście, już mam królika w domu, mega się jaram i w ogóle oni mają klatkę zupełnie inną niż ja miałam w momencie, kiedy miałam królika, bo ta klatka jest rozkładana i w ogóle ten królik ma ekskluzywne życie, bo on ma ogromne, że tak powiem, legowisko w momencie, kiedy gdzieś tam jest u moich rodziców, bądź właśnie u mojego brata w Belgii, bo mój brat mieszka w Belgii. A u mnie będzie mieć taką małą przestrzeń, ale z drugiej strony w ciągu dnia po prostu jak będę e, siedzieć w domu, bo i tak przecież pracuję z domu, to będzie on cały czas chodził sobie, że tak powiem, będzie puszczony.
Więc zabieram się za skręcanie mu tej siateczki, yy, klateczki. Co prawda myślałam, że zrobi to Patryk, ale widzę, że on już bardzo chce zjeść siano, więc pobawimy się troszeczkę w skręcanie, ale jest to dosyć proste i intuicyjne, bo macie takie właśnie klipsy. I mega spoko, bo właśnie gdzieś zabieramy, gdy zabieracie królika, to również możecie mu zmieniać po prostu wielkość tej klatki, a tym bardziej, że oni dosyć często gdzieś tam z nim jeżdżą, no bo jednak mieszkają w Belgii, przewożą go do Polski, jak przyjeżdżają, a teraz lecą na wakacje. No i poprosili mnie o to, żebym im popilnowała tego królika, więc składamy.
Elegancko.
No, trzeba nawet wejść do klatki.
Dobra, umyłam się, bo jedyne, o czym marzyłam, to jest właśnie między innymi zmycie makijażu. Jeżeli chodzi o moją nietolerancję histaminy, to ona niestety, ale bardzo wpływa negatywnie na moją cerę, ze względu na to, że niestety, ale robi mi się trądzik na czole. I właśnie w momencie, kiedy e, zjem coś, co ma dużą zawartość histaminy, co jest właśnie niezalecane, to następnego dnia po prostu mam od razu wysyp. Co prawda udało mi się to ostatnio uratować ze względu na to, że ja ogólnie tak nie do końca się znam na tych wszystkich pielęgnacyjnych kwestiach, jakby nie mam takiej wiedzy, więc no nie do końca to wszystko ogarniam, ale uznałam, że wykorzystam sobie ChatGPT ze względu na to, że po prostu zrobiłam zdjęcie moich kosmetyków i napisałam mu komendę, żeby przygotował mi plan pielęgnacyjny i przygotował mi plan pielęgnacyjny na cały tydzień, uwzględniając moje kosmetyki. I dzisiaj między innymi używam toniku. Jego zawsze używam właśnie wieczorem oraz rano przed nałożeniem e, jakiegoś kremu oraz serum. I dzisiaj między innymi w, mm, jeżeli chodzi o jakieś tam aktywne składniki, to mam retinol, ale tylko i wyłącznie na czoło. Raz w tygodniu mam retinol na czoło tylko, a raz w tygodniu mam na całą buzię i w tym momencie nie nałożyłam tego toniku na czoło, tylko i wyłącznie nakładam retinol. On na podstawie po prostu, że tak powiem, moich kosmetyków ułożył mi ten plan pielęgnacyjny, uwzględniając również właśnie, jakie mam w tym momencie problemy skóry. Również możecie właśnie zrobić sobie zdjęcie, że tak powiem, swojej cery. Co prawda, jeżeli macie wersję darmową, tak jak ja, no to tam macie ograniczenie, jeżeli chodzi o ilość zdjęć. I tak naprawdę w dniu dzisiejszym wiem, co mam nałożyć. I powiem Wam szczerze, że w momencie, kiedy właśnie sobie pierwszy raz poprosiłam go, żeby zrobił mi taką właśnie rutynę pielęgnacyjną, Automatycznie po paru dniach bardzo uspokoiła się moja cera, bardzo zgasły te wszystkie tutaj zmiany trądzikowe na czole. Co prawda potem zjadłam coś, co miało dużą zawartość histaminy i to niestety wróciło. Jeżeli chodzi o krem, to w momencie, kiedy biorę, używam właśnie retinolu bądź jakichś takich składników aktywnych, to używam tego kremu Cetaphil, to jest taki bardzo, bardzo bezpieczny krem, aczkolwiek w tym momencie używam go bardzo tak delikatnie, małą warstwę, bo on jest jednak bardzo intensywnie nawilżający, e, więc to jest krem właśnie przy takich składnikach aktywnych. Co prawda to tylko dzisiaj nakładam na czoło, a na całą skórę nałożę sobie inny krem. I użyjemy tego kremu z Eveline sześć ceramidów. Ja sobie wzięłam, właśnie zamówiłam ostatnio taką dużą paczkę z Eveline, bo w, w ogóle jak zamawiacie na stronie Eveline, to jest mega tanio. Ja za dwieście złotych kupiłam sobie chyba szesnaście produktów, w tym do makijażu. Nie lubię się pokazywać w, bez makijażu, no ale niech tak będzie, już się umyłam, a ja zwykle właśnie jem kolację w momencie, kiedy już jestem umyta. Miałam dzisiaj w planie zrobić sobie sałatkę, ale już jest tak mega późno, że zrobimy coś turbo, turbo szybkiego, coś co robię bardzo często, jak mi się chce zjeść coś słodkiego, a dzisiaj mam takie właśnie mieszane, że z jednej strony bym chciała zjeść coś słodkiego, z drugiej strony chciałabym zjeść coś słonego. Była przed chwilą, był obiad na słono, więc kolację zjemy na słodko. Powiedzmy, że będzie to na słodko. Tak więc robimy omleta owsianego.
I tutaj tylko wspomnę na temat ilości płatków owsianych. Ważne jest to, żeby w ciągu dnia nie przekraczać pięćdziesięciu gramów płatków owsianych, ze względu na to, że niektórych produktów nawet nie chodzi właśnie o to, jaki bierzecie produkt, ale właśnie również jego wagę. To ma bardzo istotne znaczenie. Ja, że tak powiem, tą wagę znam przede wszystkim ze szkolenia, które robiłam sobie na temat właśnie leczenia SIBO i na temat właśnie tej diety.
Omlet jest tak naprawdę gotowy w jakieś siedem minut maksymalnie. Jeżeli chcecie zwiększyć słodkość tego omleta i nie macie nietolerancji histaminy, to możecie dodać banana. Ja co prawda nie mogę, więc go nie dodaję, ale myślę, że i tak, i tak to jest taka namiastka czegoś słodkiego, więc biorę mojego omleta, moją melisę i idę zjeść w spokoju i się w końcu położyć, bo dzisiaj jestem naprawdę wykończona.